Cześć, z tej strony Ruvine i w tym poradniku podzielę się z Wami moimi przemyśleniami na temat tego, w jakich rundach powinniśmy wbijać konkretne poziomy. Będę tu mówić o zasadach, które będą dotyczyć większości gier, jednak są pewne wyjątki, o których powiem później. Na początku gry oceniamy to, co mamy. Jeśli mamy mocny board, jakąś dobrą synergię, postaci na drugim poziomie i chcemy grać pod winstreak, to możemy wbić level czwarty w rundzie 2-1 albo 2-2. Jeśli wolicie grać pod lose streak, żeby zgarnąć lepszy item z karuzeli, to nie chcecie tego robić, czekacie, aż level czwarty wbije się Wam samoistnie. Po karuzeli w rundzie 2-5 wbijacie level 5, a następnie level 6 w rundzie 3-2. Jeśli winstreakujecie i w rundzie 3-5 macie wystarczającą ilość złota, żeby wbić level 7 i żeby po zrobieniu tego zostało Wam 20-30 złota, to możecie to zrobić. Jednak w zdecydowanej większości gier nie będzie aż tak dobrze. Zazwyczaj będziecie chcieli wbić level 7 dopiero w rundzie 4-1. Po wbiciu tego poziomu możecie albo odbudowywać od razu ekonomię, albo zrolować po upgrade jednostek, aż zostanie Wam 10 złota. I dopiero potem odbudowywać ekonomię. Później level 8 wbijacie w rundzie 5-1. Jeśli winstreakujecie i chcecie utrzymać ten winstreak i stać Was na wbicie ósemki wcześniej niż w 5-1, to możecie to zrobić. Jednak w zdecydowanej większości sytuacji zalecałabym zaczekanie z tym aż do rundy 5-1. Jeśli chodzi o poziom 9, to nie będziecie w stanie go wbić w każdej grze. Raczej uda Wam się to zrobić tylko w sytuacjach, gdzie będziecie walczyć o pierwsze albo drugie miejsce. Level 9 wbijacie po prostu wtedy, kiedy Was na to stać, na przykład w rundzie 6-1. Tak jak powiedziałam na początku, są to ogólne zasady, od których są wyjątki, jak na przykład kompozycje pod slow roll, których jest dosyć sporo w tym patchu, na przykład Moonlight albo Yasuo Dualiści. W ich przypadku w ogóle nie idziecie w level, tylko czekacie, aż będziecie mieli 50 golda i później co rundę rolujecie wasz nadmiar złota, zbierając jednostki, które chcecie wbić na trzeci poziom. Jeśli będą jakieś zmiany w przyszłości w grze albo w mecie, to o czym mówię, może się zmienić. Dam Wam wtedy znać w filmiku, dlatego możecie zostawić subskrypcję, żeby być na bieżąco. Do usłyszenia następnym razem.